Hejka kochani, z tej strony Kociastka, a w dzisiejszym odcinku sobie tutaj popatrzymy na te wyścigi. Co się stało z tym siodłem, które dodało S S O? No bo aktualizacja była, nie? No to wiecie jak to z aktualizacjami. A więc zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz subika z dzwoneczkiem, tak aby być na bieżąco i idziemy. Dobra, przestań Kamil to robić, idziemy sobie tam. No i co? A, jestem niezadowolona, bo pięć godzin aż zacznie się aktualizacja aktualizować, bo oczywiście był czas na aktualizację, to jest jakaś masakra. Pokażę wam ten pierwszy wyścig, jaki on jest. To jest taki skokowy wyścig, jak widzicie. Tutaj nic się nie zmieniło. Zrobimy sobie go do połowy, bo mi się całego robić nie chce. I zaraz sobie popatrzymy, co tam oni dodali dalej. A wy zostawcie w, mnie, w tym czasie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz sobie z dzwoneczkiem, tak aby być na bieżąco i lecimy. Dobra, już koniec z tym wyścigiem. No i co? Co oni tutaj dodali? Moi kochani, mamy tutaj mapę. No jak widzicie, na tej mapie mamy tutaj sekwoję, czyli ten teren. Tutaj jest północna przełącz, która jest w bardzo dużym terenie i jeszcze nie została odblokowana. Yy, ostatecznie oczywiście. Yy, no ale pewnie będzie tam za może dwa lata, będzie już pewnie cała. No coś takiego, no ale dobrze, nieważne. Yy, nie, że nie, że nie, dobra, nieważne. Po prostu tutaj mamy trochę mniejszy teren do odblokowywania oraz wioskę przepięknego, które, no dobrze, co to jest, to ja nie wiem. Mamy dziki las, troszkę tak po... On był tutaj bardziej ten napis, a go przesunęli tu, więc no dobrze. Oraz podwózkę do wioski pięknego, nie? O, tutaj w ogóle jakiś serial nagry- nagrywają, więc ja chyba sobie pójdę. Bo ostatnio są te seriale. O nie, jeszcze w tego gościa. A, dobra, ona chyba nie... O nie, ona też nagrywa, dobra. Weźmy się tutaj schronimy może gdzieś. Ehm, chyba, że oni się bawią, ale dobra, nie wiem. Dobra, lecimy sobie. No i co? Ten teren, mam nadzieję, że zostanie odblokowany przynajmniej tutaj do połowy. Bo no... Um, tak średnio. A dodał jakiś kod też, chyba na dwieście starcoinsów. A co mnie... Jezus, czemu oni w moją stronę idą? Ale no nie wiem, bo on nie działa, więc jakby ktoś wiedział, kiedy on zadziała, to mi powiedzcie, ale... O matko! S S O, dobra. O Jezus, jestem po prostu... Serio, nie podoba mi się to zbytnio. Ale dobra, lecimy z tym i co tutaj mamy? Dodali właśnie tutaj tą wioskę przepięknego oraz podwózkę. Już sprawdzałam i tej podwózki po prostu nie ma tam, więc dziwne. I to będzie w następnym tygodniu. Oraz dali sobie nowe reputacje, gdzie one tutaj są. Gdzieś tutaj je dali i to było właśnie biuro Get, nie robię go.
Bo w ogóle mam bardzo dużo reputacji do roboty, a ich nie robię. Gdzie tu jest ta reputacja? Mistycy i wojownicy. Tak, mamy tutaj, tutaj i tutaj już wam wszystko przeczytam. Obserwatorzy nieba, marzyciele i wędrowcy. Oto mistycy, którzy są najbliżej drzewa strażnika. Zarówno fizycznie, jak i duchowo. Zajmują się oni tworzeniem kaplic strażnika ku czci opiekuna życia. Mistycy czują się bardzo urażeni, jeżeli ktoś, ktoś kwestionuje ich styl życia. Dobra. I teraz wojownicy. Pohałasuj na części wojowników. To silne stado mieszka na skalistym terenie północnego dzikiego lasu. Ich styl życia to nieustanne udowadnianie swojej siły. Czy to poprzez wyścigi, ceremonię bębna, czy rozbijanie różnych przedmiotów. Dobra. I już wam tutaj tłumaczę, bo mistycy to mi się kojarzy z Wildcraftem, a wojownicy oczywiście z książkami Erin Hunter, które czytam osobiście i po prostu polecam. No, zostały mi dwie części do przeczytania, więc świetnie. Jedna mi właśnie dochodzi. Jeżeli ktoś by chciał tu pierwszej, to tam zajrzyjcie sobie do opisu, tam macie. Można je kupić na Empiku spokojnie. Mm, są mangi te różne, więc sobie zajrzyjcie, jeżeli kogoś interesują książki o kotach. No i co? Ja jestem ciekawa, bo tutaj mamy ten północny las. Mm, tu będzie... Czekajcie, gdzie jest ten północny las? Dzikiego lasu, północna część. To będzie tutaj bardziej, wiecie? Tak, tutaj to będzie ta północna część chyba. Chyba że im chodzi o to, ale wątpię. No i mają te nowe reputacje dodali, więc ciekawie, ciekawie. Zapowiada. A wyścigów mamy multum, mam nadzieję, że nie dodają kolejnych, ale dobrze. Teraz powiem wam, co zrobić, jeżeli wam nie widzicie graczy, nie? No to tak, jeżeli nie widzicie graczy, to sobie wychodzicie z gry. Wyjść z gry można tutaj przez wyjście albo przez kliknięcie znaku Windowsa, to też działa. Yy, I wtedy jakby wyłączacie sobie kartę. No i teraz, jeżeli już tak zrobiliście, to normalnie wchodzicie na S S T tak jak zawsze. Kiedy macie to okienko logowania, tam jest e-mail, hasło. Na dole macie język. Najprawdopodobniej macie ustawiony ten język na polski. Hmm, chyba że ktoś gra na innym, ale wątpię. No jeżeli macie ustawiony język na polski, to sobie go ustawiacie, nie wiem, na francuski, na byle jaki język po prostu. No i teraz patrzcie tak. Normalnie macie ustawiony, tam się zmieniają te napisy na ten francuski i musicie sobie bardzo fajnie teraz to zrobić, ponieważ mm, wow, ale fajnie to wygląda. Po prostu ten półsiad tej postaci to jest w tych koniach tak dopracowany, że nie wiem. I jak już macie sobie to wszystko zrobione, to Wchodzicie normalnie na S S O. Jedziecie gdzieś, gdzie jest dużo graczy, nie wiem, Farma Steve'a, tam gdzie macie stajnię rancho, no gdzieś, gdzie zawsze są ludzie. I jeżeli ludzi nie ma, to robicie to samo. Tym razem zmieniacie język na inny. Na przykład mieliście jakiś chiński, dajmy na to jak jest. No i ustawiacie francuski. No i tak robimy. Zmieniamy ciągle różne języki, nie na polski, pamiętajcie, polski ostatni. Mm. I wtedy, jeżeli macie już se, widzicie graczy w pewnym miejscu, właśnie tam, gdzie jest ich zawsze, jeżeli widzicie jakiegokolwiek gracza, możecie wyjść, ustawić sobie język na polski i widzicie graczy. Mi to działa, muszę zazwyczaj kilka razy tak porobić, ale no co, działa mi to. A więc to będzie już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je koniecznie w komentarzach. Ja chętnie odpowiem na nie. A tymczasem, mm, no co, ja się z Wami żegnam i pa.